Firma Rockwool Polska 3 września obchodziła uroczyste otwarcie nowej linii do produkcji skalnej wełny mineralnej w fabryce w Małkini. Prace nad budową rozpoczęły się w styczniu tego roku. W ciągu tego czasu firma stworzyła niezwykle nowoczesną i wydajną linię produkcyjną. Dzięki współpracy międzynarodowego zespołu inżynierów z fabryk w Polsce, Holandii, Francji, Niemiec i Danii, Rockwool gwarantuje wysoką jakość produktów, a teraz zakład podwoi produkcję, co pozwoli zaspokoić wciąż rosnący popyt na materiały izolacyjne ze skalnej wełny mineralnej. Rockwool Polska jest częścią duńskiego koncernu Rockwool International. Działa od 1993 roku i jest liderem na światowym rynku izolacji ze skalnej wełny mineralnej. W Polsce wytwarza produkty w dwóch fabrykach, w Cigacicach i Małkini. Od początku istnienia firmy grupa Rockwool zainwestowała w Polsce ponad 800 milionów złotych w procesy technologiczne i instalacje proekologiczne. Przy budowie nowej linii duży nacisk położono nie tylko na jej wysoką wydajność, ale także na osiągnięcie takich aspektów ekologicznych jak redukcja emisji gazów, poprawa akustyki oraz ochrona przed wtórną emisją pyłów. Symboliczną wstęgę podczas wrześniowej uroczystości przecięli dyrektorzy grupy Rockwool, ambasador Danii w Polsce Hans Michel Kofod Hansen, prezes Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Grzegorz Mackiewicz, starosta ostrowski Zbigniew Kamiński i wójt Małkini Marek Kubaszewski. Koncern zainwestował w przedsięwzięcie ponad 250 milionów złotych. Dzięki temu inwestycja umożliwi stworzenie 70 nowych miejsc pracy w zakładzie w Małkini oraz kolejnych 100 w firmach podwykonawczych. Otwarcie nowej linii w fabryce w Małkini zbiegło się z obchodami 15-lecia działalności firmy na polskim rynku. Całą imprezę poprowadził znany prezenter telewizyjny Tomasz Kammel.